Gibraltar. Dla mnie to jest totalna mieszanka. Na takim małym skrawku. Skała robi wrażenie. Te pionki też, to jest dla mnie kontrast. I jeden z parkingów tu po drugiej stronie skały. Jak widzicie, kamperem można wjechać, czyli nie ma żadnych ograniczeń wysokości. A jak się ma velo, czyli rower, to już w ogóle bajka. Widzicie, trzeba parasol już używać, bo słońce świeci. I chyba pomysł architektoniczny był taki, aby tą skałę, jeśli chodzi o wysokość, połączyć <laughs> z tymi mega klockami. Czyli z tej strony będą patrzeć na skałę. Taki pomysł architektoniczny był. No tutaj z tej strony skałka robi wrażenie, naprawdę. Tutaj robi wrażenie. Można by tutaj teraz powiedzieć moim nieodzownym intro: Buenos dias, Polska, saluto cały świat. Oto ta słynna góra Gibraltar. Znowu widok z pewnego tarasu. Ja generalnie wybrałem sobie taką alternatywną ścieżkę na górkę. Zobaczcie sobie, ludzie mieszkają w takich domkach. <laughs> Wejście na piętro jest z drugiej strony, tak jak tutaj. Budynek tak sobie stoi. No i tutaj jest wejście z ulicy. Pranie tak się rozwiązuje, jak w Italii. A tam już jest kompleks Parku Narodowego. I się wchodzi na górę. I aby wejść na górę, trzeba i tak, i tak zapłacić. E, chyba szesnaście funtów kosztuje bilet. Wchodząc na piechotę. Także jest do rozważenia, czy nie lepiej Jest wjechać windą dla tych, którzy chcą zaoszczędzić na czasie. Lub kompleksowo w ogóle wykupić sobie tak zwany busik. Wszędzie was zawiezie na latarnię po całym mini miasteczku, na górkę, wstęp do Parku Narodowego, do, do parku tego przyrodniczego. Małp, wizyta, spotkanie z małpkami oczywiście i te sprawy. I to chyba jedną z możliwości dostania się na górkę, ale nie na sam szczyt, na jeden z wyższych tarasów, jest ta oto gondola. Non stop funkcjonuje. sześć minut na górkę wjazd. Można też tu zaparkować, jak ktoś ma ochotę. I tak to wygląda. Bilet można kupić tylko w jedną stronę lub w dwie strony i są różne ceny. Zaraz się dowiemy ile. I cennik jest następujący. Malutkie dzieciaczki do czwartego roku życia zero zapłacą. Widzicie? Natomiast dorosła osoba zapłaci osiemnaście, to jest przejazd w górę i w dół. Opcja trzydzieści cztery funty za wjazd, wyjazd i park e, ten natury. I opcja ostatnia trzydzieści dwa, <laughs> czyli wjazd na górę i park natury, a zejście na piechotę. Czyli jeżeli ktoś chce tylko wjechać na tą platformę, nie na samą szczyt, to jest osiemnaście funtów. Można płacić w euro. Reklama jest zachęcająca. Tu jest cała mapka. Jesteśmy tu. Wersja na piechotę była, teraz wersja na bilet. osiemnaście funtów.
Welcome to the cable car. Our ride four hundred twelve meters up to the top of the rock will take approximately six minutes. During your top of the rock visit, you will encounter the famous Barbary macaques. These are wild, free-roaming, tailless monkeys. They have sharp teeth and will bite if provoked. Please do not feed or attempt to touch them. Feel free to take photos, but please keep your distance. You should not take out or display any food or plastic bags, as the monkeys will grab them. You should place rucksacks at your front to protect your belongings. Located at the summit, the Moles Cafe Suite Restaurant offers a varied
Zatopiony stateczek. Troszeczkę wieje. Dopiero tam jechałem. Te kolorowe domki. Wzniesieniem. No i ładny punkt widokowy. Czy widać Afrykę? Zaraz zobaczymy. Póki co są małpki. Za modelki robią.
Główna ulica i co jakiś czas kto najczęściej jest spotykany? Słuchajcie, Polacy. Tych Polaków też pozdrawiam, jak się na tym filmie rozpoznają. Główna arteria, wszędzie jest dużo e, wczasowiczów z Polski. No i dobrze. Chyba ferie są w Polsce, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale jakoś tak wychodzi. Może dlatego, bo masa jest z dziećmi większymi, mniejszymi, ale tak dalej, rodziny całe. Także zmienił się język na ulicy z rosyjskiego i angielskiego ostatnio. W tej chwili angielski i polski na ulicy dominuje. Naprawdę. Dobra, to ja na tyle, żegnam się i do następnego. Pozdrowienia z Gibraltaru. Nara, cześć. Słońce świeci, jest dobrze. A to mój spot tej nocy. Mój wojażowy stoi sobie. Nieszczególny jest w sensie jakiejś większej intymności i rekreacji, ale względnie bezpieczne miejsce. No i niedaleko. Byłem tam, jestem tu.